A jak powiedz, jakbyś wiedział, że ksiądz gwałci dziecko, nie? Jakbyś wiedział, to co byś zrobił?
No to, no. No to co, no to jest człowiek też, no to na pewno bych musiał ten, przecież nie patrzyłbym się, nie śmiałbym się z tego dobrze robić, nie? Że to, czy to ksiądz, czy nie ksiądz, ale jest człowiek.
Czyli domagałbyś się, żeby odpowiedział, tak?
No to pewnie, że no to jest normalnie, no to jest jak, no to już było trudno się nazywało, że ksiądz jest.
A jakie są w ogóle najgorsze przestępstwa?
No jak, no śmierć, nie? Zabójstwo jest najgorsze.
Zabójstwo?
No chyba, no tak mi się wydaje.
No, ci, którzy w więzieniu siedzą, to twierdzą, że najgorsze zbrodnie, jakie można popełnić, bo tam jest hierarchia w więzieniu, to jest gwałt dziecka.
No.
Nie ma czegoś gorszego w ogóle. Nawet zabójstwo to jest niżej, na pierwszym miejscu jest gwałt dziecka.
No to, no,
Dlatego pedofile w więzieniu mają przesrane, tak się mówi po prostu.
nie wiem, no nie wiem, no tu jest tak, że gwałt dziecka, no że tak, no dziecko przeżyje przez tego gwałtu, a człowiek jak już jest zginie, zabity, no to już go nie ma.
No tak, ale wiesz, ile dzieci następnie później się wiesza?
No, że traumę ma już potem, no to już, no czasem też to odbiera.
Nie, wieszają się, popełniają samobójstwa, nie są w stanie nawiązywać relacji.
Ja wiem, to rozumiem,
To jest jeszcze gorsze coś niż śmierć, która by się dokonała, taka fizyczna, bo to jest człowiek, który w zasadzie nie żyje przez całe swoje życie. Rozumiesz?
to jest niedobre i to jest niedobre, no przecież to jest normalne, wiadomo, że to jest, że no to jest nie, no.